W Biblii czytamy o braciach i siostrach Jezusa. Tylko teraz pytanie, kim oni byli? Istnieje wiele możliwości, jak to rozumieć. Ja wam pokażę dzisiaj pięć. Cztery ze starożytności i jedną współczesną, taką bardzo kontrowersyjną. Pierwszą możliwość dostarczają nam Ebionici, czyli tacy chrześcijanie ze starożytności, którzy trzymali się prawa mojżeszowego. Według nich Jezus był biologicznym synem Józefa i Marii, którzy później mieli inne dzieci. Czyli według tego poglądu Jezus miał braci i siostry z tej samej mamy i z tego samego taty. Drugą możliwość dostarcza nam Helwidiusz, no i być może, chociaż tutaj toczą się jeszcze dyskusje, Tertulian. Według tej możliwości Jezus przyszedł na świat w sposób nadprzyrodzony z dziewicy, bez udziału ziemskiego ojca. No ale później Józef i Maria się zeszli i urodzili kolejne dzieci. W tym przypadku Jezus miał rodzeństwo z tej samej mamy, ale z innego ojca. Trzecią możliwość dostarcza nam Protoewangelia Jakuba. Według tego dzieła Józef posiadał dzieci z poprzedniego związku, czyli Jezus miał przybrane rodzeństwo z innej mamy. Ta opcja cieszy się dużą popularnością wśród wschodnich chrześcijan aż do dzisiaj. Czwartą możliwość dostarczył nam Hieronim w czwartym wieku. On chciał, żeby nie tylko Maria była zawsze czysta, ale żeby także Józef był czysty do końca swoich dni. W tym przypadku bracia i siostry Jezusa to jego kuzynostwo. Ta opcja jest bardzo popularna do dzisiaj wśród rzymskich katolików. No i teraz mamy ostatnią, piątą możliwość, bardzo kontrowersyjną, która pochodzi od profesora Jamesa Tabora. Od razu zaznaczę, że większość biblistów jej nie kupuje. Wygląda ona tak. Maria wychodzi za mąż za Józefa, który nie jest biologicznym ojcem Jezusa. Ponieważ Józef szybko znika z kart Nowego Testamentu, to istnieje możliwość, że zmarł i to jeszcze bezdzietnie. Zgodnie z prawem mojżeszowym brat Józefa powinien poślubić wdowę, aby zachować ciągłość rodu. Według Hegezypa z drugiego wieku Józef miał brata o imieniu Kleofas. No i ten Kleofas miał żonę, która miała na imię Maria. Co ciekawe, według Ewangelii Jana mama Jezusa miała siostrę o imieniu Maria, która była żoną Kleofasa. Czyli mamy dwie siostry o imieniu Maria, które wyszły za mąż za dwóch braci, Józefa i Kleofasa. Według profesora Jamesa Tabora to trochę dziwne, ale to jeszcze nie koniec. Oto Maria, żona Kleofasa, miała synów Jakuba, Józefa i Szymona. Ale według Ewangelii ci chłopcy często towarzyszą mamie Jezusa. Czyli czyje to były dzieci? Według profesora Jamesa Tabora istnieje tutaj zbyt wiele zbiegów okoliczności. Albo doszło do pomieszania imion, albo ktoś starał się coś ukryć. W tym przypadku Jezus miałby przybrane rodzeństwo, ale nawet nie z Józefa, tylko z Kleofasa. Jak więc widzimy, kwestia braci i sióstr Jezusa jest bardzo skomplikowana.